Cześć! Dzisiaj chciałam Was zaprosić znowu jesiennie i znowu do ciasta jabłczastego, <laughs> czyli do szarlotki, ale tym razem będziemy robić szarlotkę tatrzańską. Nie wiem czemu tatrzańską. No pewnie dlatego, że w Zakopanem często ta szarlotka jest serwowana. To jest szarlotka z nacieście kruchym, z kawałkami jabłek ciętymi w takie cieniusieńkie plastereczki. I teraz jeżeli ktoś nie ma robota, no to ręcznie. To proponuję dzieci zatrudnić. Naprawdę będą w tym bardzo dobre, jakiś taki nie za ostry nożyk i można ciąć w plasterki. Albo można też to zrobić na tej tarce, na przykład gdzie się robi mizerię. Taka tarka ręczna jest, nie? Gdzie ogórki na mizerię się trze, to ona będzie wtedy też idealna. Czyli jak obieramy jabłka, to tak na połówki je kroimy, nie? Obieramy, wycinamy gniazda nasienne i kroimy na połówki. I potrzebujemy co najmniej 2-3 kg jabłek. Jabłka muszą być przede wszystkim twarde i raczej kwaśne. I bardzo dobrze do tego się nadaje szara reneta, ewentualnie antonówka. Moje to są w tym roku wyjątkowo obroziły, nie wiem czemu. One są takie trochę dzikie, trochę nie dzikie, są bardzo twarde. Do jedzenia są takie sobie, natomiast na szarlotkę są idealne i są naprawdę kwaśne. Więc jeżeli ktoś ma bardzo kwaśne jabłka, można troszeczkę dosłodzić. Tą szarlotkę też się podaje na ciepło z lodami, bo ona ma masę tych jabłek. Więc jak uważacie, jak macie właśnie do wykorzystania dużo jabłek, które są twarde i kwaśne, będą idealne, a jeżeli będziecie kupować, to szara reneta, ewentualnie antonówka. No to dobra, to zaczynamy. I potrzebujemy przede wszystkim zrobić kruche ciasto. I kruche ciasto robimy w ten sposób, że bierzemy kostkę zimnego masła i będziemy troszkę podziabać. I będziemy na początek ją ucierać z cukrem. Będziemy też potrzebować jedno jajko, jedno żółtko, ze 2-3 łyżki jogurtu lub śmietany, 3 szklanki mąki mam tutaj odliczone, łyżeczkę proszku do pieczenia, no i do ciasta to wszystko. I będziemy potrzebować 2-3 kg jabłek, czyli naprawdę sporo, cynamon i ewentualnie jeszcze dodatkowo cukier do posypania jabłek, jeżeli są naprawdę bardzo, bardzo kwaśne. No to zaczynamy ucierać masło. Troszkę nam mikser tutaj utarł ciasto kruche, resztę już zrobię ręką. I teraz tak, 2/3 ciasta wyklejamy na blaszkę, na dół i wkładamy najlepiej do lodówki, a 1/3 zawijamy w woreczek i wkładamy do zamrażalnika. W czasie jak będziemy robić jabłka, to nam się to wszystko ładnie ochłodzi.
To ciasto na spodzie też możecie wywałkować. Ono się trochę klei, ale jak je się mąką podsypie, to się da wałkować, ale ja akurat mam tak ze sobą, że ja nie przepadam za wałkowaniem. Więc ja wolę tak zrobić. Zresztą jak pomyślę o myciu tej stolnicy, czy silikonowej, czy drewnianej, to jednak robię to ręką, ale oczywiście jeżeli ktoś lubi wałkować albo nie lubi wyklejać, to jak najbardziej można. Tak, tutaj nam Wojtek mi mówi, że kontynuujemy Zakopane, czyli szarlotkę tatrzańską. No nie doszłam do tego, dlaczego tatrzańską, ale może właśnie często w Zakopanem jest podawana. I teraz tak, najważniejsze w tej szarlotce, bo to ciasto nie jest takie ważne, bo kruche ciasto każdy ma swoje i wcale nie musicie robić według mojego przepisu. Ale najważniejsze jest rodzaj jabłek, że muszą być twarde i raczej kwaśne i sposób ich pocięcia do szarlotki. I tutaj będziemy teraz ciąć mikserem, a ci, którzy miksera nie mają, no to może właśnie na takiej szatkownicy, ewentualnie ręcznie. I teraz jak obieramy jabłka, to tniemy je w ćwiarteczki. Moje są takie jedne większe, jedne mniejsze, ale w ćwiartki, żeby te plastereczki były dość spore. Teraz będziemy podpiekać spód. On już się zrobił taki stężały. Musimy go, jak to ciasto kruche, trochę widelcem podziabać. I będziemy podpiekać 180 stopni około 15 minut. Może to troszeczkę skomplikowanie brzmi, ale ta szarlotka naprawdę warta jest zrobienia. No, spód nam się podpiekł przez 15 minut. Teraz dajemy jabłka. Tych jabłek naprawdę, naprawdę ma być dużo, ale one mają być suche. To znaczy i nie za mocno starte, nie? W takie półplastereczki. Jeżeli Wam gdzieś puściły wodę, moje nie puściły, to je po prostu proszę odlać. No i wyrównujemy. Tutaj jest no zdrowe 2 kilo. One powinny być wszystkie w poziomie, ale wiadomo, różnie bywa. Porządnie sypiemy cynamonem. Chyba że nie lubicie, bo wiem, że są tacy, co nie lubią, to wtedy nie sypiecie. Można bez cynamonu. Ja mam łyżeczkę, sypnęłam, teraz sypię drugą. Ale pachnie.
Drugą i pół jeszcze trzeciej. Dobra. Moje jabłka też są przepotwornie kwaśne, więc ja jeszcze troszeczkę, <clears throat> a też żeby się fajnie skarmelizowało, też troszeczkę sypię cukrem. No już mam drugą łyżeczkę, tak jakbyście się pytały. Trzecią łyżeczkę, nie łyżkę. Czwartą, dobra. No to to już mamy. I teraz na wierzch ścieramy to ciasto, które jest w zamrażalniku. I teraz ścieramy na grubych oczkach, albo można wprost, albo można gdzieś na talerzyk i potem rozsypać, jak tam uważacie. Też można skubać, jak Wam się nie chce ścierać, ale starte fajniejsze. I teraz pieczemy około godziny, nawet czasami trochę dłużej, bo tych jabłek to widziałyście, jest masa, widzieliście. Pieczemy około godziny, godziny 10 w 170 stopniach. Dzisiaj będziemy kroić szarlotkę tatrzańską, która była pieczona wczoraj wieczorem, i potem stała sobie w zimnym i się ładnie stężała. Już w końcu doszłam, dlaczego tatrzańska. No zobaczcie, tutaj na wierzchu to są takie ośnieżone Tatry, nie? No i dlatego tatrzańska. Już kawałeczek ukroiłam i powiem Wam, że te warstwy jabłek idealne nie wyszły. Mimo że miałam jabłka twarde i kwaśne, jednak to muszą być, chyba powinny być antonówki lub te drugie, jak one szare renety, bo mi się zrobiła może nie ciapa, nie podeszło wodą absolutnie. Szarlotka jest bardzo smaczna, natomiast nie widać tych takich warstewek jabłek. A może troszkę za długo piekłam, nie wiem tego. W każdym razie, ale jest dobra. Jak Wam zależy na tych warstwach, no to może faktycznie użyjcie jabłek takich, jakie są w opisie. No ja miałam swoje, które musiałam wykorzystać, więc tak. Widzicie, jak to jest z pierwszymi kawałkami ciasta, nie? No. Uda się? Udało się. No. O, widzicie? Są trochę warstewki, ale nie tak, jak powinno być. Natomiast szarlotka jest przepyszna. Tutaj weszło, słuchajcie, dobrze ponad 2 kg jabłek. Więc no sporo. I moim zdaniem, bo jeszcze część jabłek odłożyłam, a moim zdaniem swobodnie można było tych jabłek dać jeszcze więcej. Bardzo polecam. Piecze się w sumie prosto, bo to ciasto się robi błyskawicznie, szczególnie mikserem. Jeżeli macie czym pociąć jabłka, to też się robi błyskawicznie. Ciasto jest fajne, chrupiące, dużo cynamonu, pachnie. Niczego więcej nam nie trzeba. To na razie, pieczcie szarlotki na jesień. Cześć, pa!